Złota rybka i trzy życzenia. Dawno, dawno temu w małej wiosce nad brzegiem wielkiego jeziora mieszkał ubogi rybak o imieniu Maciej. Każdego dnia wypływał swoją starą, drewnianą łodzią na połyskujące w słońcu fale, zarzucał sieci i liczył na szczęście. Niestety jego połowy były coraz skromniejsze, a w domu czekała na niego żona Agata, której coraz trudniej było przygotować posiłek z tak małych zdobyczy. Pewnego dnia, gdy słońce powoli chowało się za horyzontem, Maciej zarzucił sieć po raz ostatni. Gdy ją podciągnął, poczuł, że coś się w niej mocno szarpie. Serce zabiło mu szybciej, może w końcu złowił coś większego. Gdy jednak spojrzał do sieci, zobaczył, że złapał niezwykłą rybę. Miała złote łuski, które błyszczały niczym drogocenny skarb. Rybaku, wypuść mnie, a spełnię trzy twoje życzenia, przemówiła złota rybka ludzkim głosem. Maciej nie mógł uwierzyć własnym uszom. Przetarł oczy, ale rybka nadal na niego patrzyła, poruszając delikatnie ogonkiem. Ty mówisz? Wyjąkał zdumiony. Oczywiście, jestem złotą rybką i jeśli okażesz mi litość, nagrodzę cię trzema życzeniami. Maciej długo się nie zastanawiał. Był człowiekiem dobrym i uczciwym, dlatego ostrożnie wyjął rybkę z sieci i delikatnie zanurzył ją z powrotem w wodzie. Dziękuję ci, rybaku, powiedziała rybka, wynurzając główkę ponad taflę wody. Powiedz, czego pragniesz, a spełnię twoje trzy życzenia. Rybak podrapał się po brodzie i pomyślał o swojej żonie. Byli biedni, żyli w małej, rozpadającej się chatce, a jego żona często narzekała na swój los. Chciałbym, żebyśmy z Agatą mieli nowy, piękny dom, żeby nie przeciekał nam dach i żebyśmy nie musieli martwić się zimą. Niech tak się stanie, powiedziała rybka i zanurzyła się w wodzie, robiąc mały wir. Maciej wiosłował do brzegu najszybciej jak potrafił. Gdy dotarł do wioski, nie mógł uwierzyć własnym oczom. W miejscu starej chaty stał piękny, drewniany dom z dużymi oknami i strzechą, która wyglądała solidnie i ciepło. Agata wyszła przed próg, spoglądając na niego z szeroko otwartymi oczami. Macieju, co się stało? Skąd ten dom? Ach, żono, to złota rybka spełniła moje życzenie. Agata aż klasnęła w dłonie. Trzy życzenia, mówisz? A co z dwoma pozostałymi? Maciej podrapał się po głowie. Był szczęśliwy, bo teraz mieli dach nad głową, ale jego żona miała w głowie już inny plan. Idź do tej rybki i poproś o bogactwo. Co nam po domu, jeśli nie mamy złota i kosztowności?
Maciej nie był przekonany, ale postanowił spełnić prośbę żony. Poszedł nad jezioro i zawołał złotą rybkę. Rybko, rybko, wysłuchaj mego drugiego życzenia. Woda zafalowała i pojawiła się złota rybka. Czego sobie życzysz, rybaku? Moja żona chciałaby, żebyśmy mieli bogactwo, by nigdy nie brakowało nam złota i srebra. Niech tak się stanie, odpowiedziała rybka, po czym zniknęła w wodnych głębinach. Kiedy Maciej wrócił do domu, zobaczył, że na stole leży sakiewka pełna złotych monet, a jego żona już przymierza piękne suknie, które pojawiły się w ich domu. Ach, Macieju, teraz jesteśmy bogaci, cieszyła się Agata. Jednak im więcej miała, tym więcej chciała. Nie minął tydzień, a znów zaczęła marudzić. Po co nam tylko jeden dom? Chcę być królową i mieszkać w pałacu. Idź do rybki i poproś, by uczyniła mnie władczynią. Maciej był zmęczony zachłannością żony, ale poszedł nad jezioro. Rybko, rybko, moja żona ma jeszcze jedno życzenie. Złota rybka wynurzyła się, ale tym razem jej spojrzenie było surowe. A czego pragnie teraz? Zapytała. Chcę zostać królową i mieszkać w pałacu. Rybka westchnęła ciężko. Macieju, twoja żona zapomniała, że bogactwo i władza nie zawsze dają szczęście. Wracaj do domu i zobacz, co się stało. Maciej popędził do wioski i zobaczył, że jego piękny dom zniknął. Znów stała tam stara, rozwalająca się chatka. Sakiewka zniknęła, a Agata stała w swoich dawnych, prostych ubraniach i patrzyła na niego z przerażeniem. Co się stało? Krzyknęła. Rybka uznała, że już dość życzeń i zabrała wszystko, co nam dała. Agata spuściła głowę. Zrozumiała, że była zbyt chciwa i że szczęście nie zależy od bogactwa. Od tamtej pory Maciej i Agata żyli skromnie, ale już nigdy nie narzekali na swój los. A złota rybka pływała dalej w jeziorze i czekała na tych, którzy umieją docenić to, co mają.